Wejdźmy do środka.
O, jaki tu duży przyszedł pokój.
Wow.
Taki akurat do robienia przyjęć.
Pięknie. Tak, żeby goście mogli się tutaj rozgościć.
No, dokładnie.
Naprawdę jest duża przestrzeń.
<laughs> Podoba wam się.
Jest tak, bardzo pozytywne wrażenie, że jest tutaj tak dużo miejsca,
Fajnie, super. Mhm.
Mhm.
to przede wszystkim. I widać jest szafa, więc można kurtki przechować.
Właśnie, a propos kurtek, odwieźmy je proszę, tutaj, w tym miejscu, bo będziemy oglądać dalej mieszkanie.
Dobra.
Podejdźcie bliżej, żeby zobaczyć salon z kuchnią.
Ale świetna kuchnia. Bardzo mi się podobają jasne meble.
Cudownie.
Tak, generalnie bardzo pozytywne wrażenie i tutaj ten blat też bardzo fajnie, że jest tyle miejsca do przygotowania potraw.
Tak. Mhm.
Można od razu zjeść śniadanie.
Tak, dokładnie.
Na przykład.
Bardzo fajnie.
<laughs>
Nie przeszkadza ci to, że nie jest oddzielna?
Nie, nie stanowi to dla mnie problemu, bo jest bardzo fajne połączenie.
Mhm.
Czy jest zmywarka?
A to, moi drodzy, musicie poszukać, czy jest zmywarka. Zajrzyjcie, śmiało.
No właśnie, popatrzmy.
Nie tu. O, jest, oczywiście, że jest.
O, jest wszystko, no pewnie.
Bardzo fajnie i tak.
Ekstra. To by dużo rozwiązało, bo zlew widzę nie jest taki za duży.
Mhm. Ale jest zmywarka, także jakby co, mamy komplet.
Tak, jest
<laughs>
Super.
świetnie. I fajnie, że jest piekarnik, bo to też jest bardzo ważne.
Wróćcie tutaj do mnie, bo musimy porozmawiać o salonie. Co uważacie? Słucham.
Świetnie.
Przestronny, fajny. Myślę, że można tutaj zaprosić znajomych.
Mhm. No
Tak.
Jak najbardziej
na pewno to, plus jeszcze ta przestrzeń, to impreza będzie jakich mało.
wykorzystać.
<laughs>
Tak, jest bardzo takie ciepłe to pomieszczenie, tak bym się wyraziła.
Mhm.
Naprawdę jest przytulnie. Ewentualnie dodać tu jakieś dodatki tak pod nas.
Mhm. Takie osobiste, prawda?
Tak, dokładnie. I to nada charakteru temu pomieszczeniu.
Myślę, że nie wymagałby dużo pracy, dużo przeróbek.
Tak jak chcieliście.
Dokładnie.
Dokładnie tak, że już jest takie na wprowadzenie się i jest bardzo jasne przez te okna. To jest świetne.
Właśnie, dzięki tym oknom jeszcze to mieszkanie jest bardzo doświetlone.
Mhm. Tak, to zdecydowanie.
Super.
No to bardzo cieszę się, że tak wam się wszystko podoba. Idziemy sprawdzać dalej.
Super.
Chodźmy do pokoju. Proszę.
O, jak ładnie.
Wow.
Drugi salon.
Tak.
Super. Kolejna duża przestronna sofa, telewizor.
Jestem zaskoczona. Generalnie mam mieszane uczucia.
Tak.
Z jednej strony podoba mi się ta część, z drugiej strony z pewnością wymienilibyśmy tamtą.
Mhm. To jest akurat do wymiany, bez problemu.
Tak.
Dokładnie, nie współgra to tak ze sobą. Sofa i stół bardzo fajnie, mówię, a tutaj ta cała ta... No ale to myślę, nie byłoby problemu, tak?
Ale <laughs> jak widzę uśmiech na twarzy Martyny, ja po prostu uwielbiam twój optymizm. <laughs>
Dziękuję.